Siemanko widzowie! Dzisiaj, jak pewnie widzicie po miniaturce i po... E, no, to tyle, to ty, ta, ty, tu, ty, tu tyle, ty tele, tu, tu, <laughs> tutlu,
Tak. Rodzinka Bibusia.
<laughs> tutlu, to jest specjal z okazji stu subskrypcji i właśnie e, celem na tym specjalu jest, jest wejść do Netheru.
Dojść do Netheru.
To jest ogólnie nowy świat, ale my tu się uzbroiliśmy. Zobaczcie, jakie mamy itemki i jeszcze mamy w ekwipunku i mamy razem poskórzane buciki tutaj. O, zobaczcie.
Bo to, bo to są buciki do szkoły.
No, e, no i ogólnie to są nasze itemy właśnie,
Ale chodźcie za mną, chodźcie za mną, pokażę.
jakie zdobyliśmy. I właśnie e, nasz cel to dostanie się do Netheru, ale mamy tylko trzy życia. Więc jakby idziemy.
No i z- rozmarnowaliśmy. O, i tam jest flaga niedozwolonych dzieci. I tam jest kopalnia, do której się wybieramy, potem będziemy do drugiej. Bo znalazłem.
No. Ogólnie nie wiem, czy my się dostaniemy do Netheru, tak szczerze.
Dostaniemy, dostaniemy.
Ej, wiesz, Haks do mnie teraz dzwoni. On jest taką małpą. <laughs> Nieważne.
Chodźcie za mną.
O, ale kur...
Czy, czy ty na pla- Nie, myślałam. O kurde, trzeba nowy kilo zrobić.
No ja mam kilo.
Drewno.
Ja to nic nie widzę, Kecpył. Znaczy Leon. A, no, no, <laughs> sorki. A, no i link do kanału Leona będzie albo w tytule, albo w opisie. Żelazo! Żelazo!
Masz kilo? Ja idę po drewno, bo masz crafting tablet. Ty masz crafting tablet.
Dobra, nie wiem.
Żelazo! Masz crafting tablet.
Gdzie? Gdzie żelazo?
Ale czy masz crafting table?
Nie, nie mam.
To do mnie dzwoni, no haks.
To nie odbiera, nie odbieraj na razie. Wcześniej nie odbierał od nas, to my nie odbieramy od niego.
No właśnie. O, patrz, tu jest żelazo, nawet z pięć.
Poka.
Patrz tutaj. Będziemy mieć żelazne zbroje.
A no faktycznie, to ja na razie wykopię węgiel, okej? Ogólnie mamy już też żelazo z golema i trochę się uzbroiliśmy poza odcinkiem, no ale nie aż tak, żebyśmy od razu poszli do Netheru, więc ten film będzie trwał dłużej niż pięć minut.
No właśnie, tak dwadzieścia pewnie.
No. Więc mam nadzieję, że wam się specjal spodoba, ale to nie jest jedyna okazja do specjalu, bo jeszcze zrobię piosenkę z T osiem, więc to nie jest jedyny specjal.
Ale piękna będzie.
Cię.
E, no, na, na serio, mogę ją teraz zaśpiewać, ale tam będzie lepsza.
Jak mi się nie złożył, nie mogę.
E, dzisiaj rano, dzisiaj o szóstej rano zrobiłem ci kupę w pokoju, w pokoju.
Prawda?
No, a kiedy wyszedłeś ze mną na spacer, nie chciałem zrobić nic, zrobić nic.
Prawda?
Chyba jesteś zadowolony. Tylko nie bij, to nie moja wina, tylko nie bij.
Chodź ze mną, chodź ze mną, ja ty tego nigdy nie zobaczysz jeszcze.
Jestem słodka psina, tylko nie bij. To nie moja wina, tylko nie bij.
Wykop to żelazo.
Jestem słodka wina. Znaczy, <laughs> jestem słodka wina. Jestem słodka psina. E, ogólnie to był taki... Ale będzie brzmiało lepiej spokojnie. To nie będzie brzmiało aż tak głupio. O, żelazko!
Odejdź. Ja kopię z tej, ty kopiesz tamtą.
Dobra.
Będziemy mieć pewnie całe zbroje żelazne. Dawaj ze mną, dawaj ze mną, pokażę ci coś. Nie odchodź z tej kopalni, ok?
Ok.
Ty tego na sto procent nie zobaczysz. Da. Czemu szkielety?
Ej, zaczekajcie chwilę, widzowie. Dobra, widzowie. Przyczekaliśmy do dnia, ale nadal to są zombiaki, biliśmy się. E, więc... Dobra. Ała!
O kurde, za tobą.
Skąd?
O kurde, ale mało. Masz jedzonko, jabłuszko.
E, mam, mam. Proszę.
Na szczęście jabłuszko. Co? Prawie cały łuk dostałem.
Ja. Ale dobra.
Ej, zombiaki, zombiaki, zombiaki.
Chodź na razie do domku, chodź na razie do domku. I ogólnie właśnie odkryliśmy wioskę i zrobiliśmy sobie własny domek, tak trochę. No ale wiadomo, przywłaszczyliśmy sobie.
Ej, dawaj ze mną, chodź ze mną.
Nie, czekaj, bo musimy przepalić żelazo.
Ty zbierz węgiel, ty zrób pochodnie.
Chodź przepalić żelazo. Chodź przepalić żelazo.
Ja um, idę po pochodnie, jeszcze będę tam. Ok.
No.
Ty idź, przepal, ja zrobię pochodnie.
Ale ty też masz trochę żelaza, więc chodź ze mną.
Nie no weź. Ja mam sześć.
Dobra, czekajcie, widzowie, cięcie zrobię.
Dobra, chyba będziemy...
Dobra, widzowie, ogólnie mamy już dziewięć żelaza, a ja mogę wracać do kopalni.
Jak pójdziemy do tej kopalni, wyjdziemy, wyjdziemy z tą zbrojką pewnie, nie?
Dobra, widzowie, ogólnie nie wiem, ile nam potrwa pójście do Netheru. Pewnie długo. A, no i tak wygląda mój skin na Bedrocku. <laughs> Tak w ogóle, gdybyście nie wiedzieli.
Eee, gdzie mój węgiel? Tu.
Dobra, to to już w tle. Ja wejdę, ja wejdę na ten, na tą górkę. I zobaczę, bo pokażę wam, co ja zrobię. Water skilla zrobię.
Jak nie zrobisz, to twoja wina, że zginął.
Nie, tak naprawdę nie chce mi się robić water skilla! Prawie zginąłem.
Nie, dlaczego?
Bo spadłem do jakiejś kopalni głupiej.
Bo miś Puchatek cię zjadł.
Tak, to też.
<laughs>
Nie no, ale nie gin, no please. No yy!
Mam serduszek.
Yy!
Dwa.
Mam jedno serduszko.
Ja mam dwa.
Nie, błagam, nie umieraj.
Szkielet tam jest! O.
Gdzie? Dzisiaj o szóstej rano zjadłem. <laughs> Dzisiaj.
Kakaowiec, szkieletowiec!
A money, money, baby, bye.
Kakaowiec, szkielet.
Bye, bye. Dobra, ja idę do jakiejś innej kopalni, ok.
Kakaowiec, szkieletowiec mówi ci ej, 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 ej. Twój dziadek ci powie ajajaj. Ty byłeś taki mała, łaj. Co?
Kto ma dziadka, niech napisze w komentarzu kakao.
Dobra.
Nie, żartuję.
To ma dziadka, ten napisze twój dziadek.
Ej, dlaczego ja się teraz popłakałem? Ja jestem jakiś dziwny.
Ja
Żartuję, nie popłakałem się.
Chodź na w górę, nie dla dzieci.
Ale łezka mi się wokół zakręciła.
Chodź tam, gdzie mieliśmy pójść do kopalni. Ja mam dwadzieścia pięć pochodni.
Nie, bo ja umrę, jak ja teraz spadnę.
No, ja ci dam jedzonko, mam dziesięć serc.
Czekaj, robię water skilla. Bye, bu, be, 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 bye, bye. <laughs> Prawie zginąłem.
Czemu tu szkielet mi trafia heada?
Bo szkielet jest prosem, ma haki jakieś. Ej, haki baki.
Ale przecież to jest łatwy.
No łatwy, ale może nie łatwy dla ciebie. Mhm.
Jest dla ciebie hit.
Dobra, musimy znaleźć lawapulkę.
Ale dawaj do mnie.
Ale musimy znaleźć lawapulkę.
Musimy znaleźć... Tylko na początku się przygotujmy do...
Musimy znaleźć diaksy.
No wiem, a w tej kopalni pewnie będę, dlatego chcę z tobą...
Najpierw to musimy znaleźć lawapulkę. Dobra, widzowie, cięcia, aż się bardziej uzbroimy. E, widzowie, ogólnie już jest od cięcia e, i mamy siedem żelaza i znaleźliśmy lawapulkę i e, no, wodę.
Dobra, no.
E, więc... I zresztą tu mamy obok też wodę. No więc e, Leon mówi, że umie robić e, z lawapulki portal, więc jeżeli zrobimy i wejdziemy do Netheru, to, to film się kończy i wygrywamy ten specjal. Więc ja idę przepalić żelazo już, ok?
Ale ja, ja, dobra, ty przepal, ja zrobię nam kilofy.
Dobra, ale najpierw zrób wiaderka, najpierw wiaderka zrób. A no i idź przepal swoje żelazo.
W piecu hutniczym się da?
Przepal swoje żelazo, tak da się.
Ej, gdzie jest nasza skóra?
Wiaderka?
Ej, masz jakąś skórę?
Jedno.
A w skrzynce jest jakaś skóra?
Ja trzymaj kilof.
Nie ma, kurde, mam trzy skóry.
Tam jest na dole kilofik. Tam jest na jednym łóżku kilof. Albo trzymaj kilo.
Dobra. Okej. Dzięki za kilof. Ja idę go na razie schować do skrzyneczki. E, zrobiłeś e, ten, zrobiłeś...
Wiaderka dwa, tak.
Dobra. No i teraz idź robić ten portal.
Ale jeszcze raz muszę pójść.
Dobra, to widzowie cięcie, aż już Leon będzie robić.
No.
A widzowie, no i jak schodzę tu na dół z Leonem, to chciałbym wam jedną rzecz powiedzieć. Mm, że jak Leonowi się nie uda, to znowu będzie cięcie i pójdziemy szukać do innej kopalni diamentów, żebyśmy mogli zrobić portal, więc to będzie trochę pogmatwane. No więc dalej cięcie. Dobra widzowie, jesteśmy.
Zróbmy to w ogóle
Tu jest lawa pulka. Dawaj, Leo, Leon, rób honory.
No czekaj. Zrobię tak.
Czekajcie chwilę.
Bo my...
Czyń honory, Leon.
Ja muszę zrobić sobie miejsce na to, żebym mógł w ogóle portal.
Dobra, no to teraz czekamy, widzowie. Ten moment może przyspieszę, jak mi się będzie chciało. <coughs>
Ja. Weź jedno wiaderko.
Dobra, robisz w końcu. Dawaj, czyń honory, rób.
Teraz muszę... Ale zaczekaj, ja idę na górę.
Dobra, ten moment na sto procent będzie przyspieszony. Dobra, to cięcie na razie, widzowie.
To strzelała na tą lawę!
Widzowie, nie udało się, bo jakoś woda się przelała na tą lawę.
Idziemy do...
To cięcie, widzowie.
Pokażę.
E, widzowie, ogólnie sorry, że teraz nic nie widzicie, ale znaleźliśmy diaksy. E, I to aż ile diaksów masz?
Cholera. Em, ja jeszcze nie wiem, bo tam jest lawa, będę musiał...
E, Leon jeszcze nie wie, ale na razie mamy pięć i będziemy mieli jeszcze więcej. I w końcu przejdziemy ten głupi challenge.
Jeden, dwa kilo.
Czyli mamy sześć. Dobra, widzowie, biegnę już z Leonem do drewna. E, zabił mnie niestety szkielet, szkielet, ale e, z drewnem biegnę do Leona. Zabił mnie niestety szkielet, ale Ale zaraz będziemy właśnie...
No szkielecie, łatwo zostań.
Zaraz już przejdziemy ten głupi challenge. Dobra, leć szybko, chłopie. Szybko, jesteś zbyt mały, szybki na te zabawy, co?
Forward Arnowi. Ja zjem cię wiaderkiem la.
Dobra, leć, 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 leć. Mnie już nic już nie obchodzi. Żadne szkielety, żadne nic. Tylko proszę, weź swoje itemki z powrotem może, co? Fajnie by było, nie? Aha, kilka moich itemków to nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest. Dobra, wracam do ciebie z drewnem po prostu. Mnie już nie obchodzi, czy mam itemki, czy nie, bo nie potrzebuję w zasadzie. Ogólnie potem tam będzie mega ciemno. Więc trochę słabo, no ale dobra już. Najważniejsze, że mam chlebek i mieczyk. I budki. Do szkoły.
Powinno to się nazywać szkolne buty. A to się nazywa skórzane.
No.
Wzięli to imię, bo to sto lat i powiem ci, żebyś zrobił kupę.
Oceniam Super Mario film, to zupełnie nie jest gra na pięć na dziesięć, bo to zupełnie nie była gra, co?
O, dawaj kilof.
Taki film nawet nie istnieje.
Dawaj drewnianko.
Proszę, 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 proszę!
No dawaj. Nie chcę. A,
Zgniłe mięso! Zgniłe mięso! Zgniłe! Dobra, widzowie.
zgniła.
Czyń honory.
Zgniła. Mogę ale te diamenty.
Ej! Wiesz, czego my nie przemyśleliśmy? My nawet zapalniczki nie mamy. Dobra, widzowie, cięcie. Dobra, widzowie. Jesteśmy z powrotem. Daję ci tu żelazo. Znaleźliśmy te diamenty, tak jak wam mówiłem, mamy wszystko. Daję ci żelazo. I teraz rób ten portal.
Te gravel jest.
To robiłeś ten portal, prawda?
Zaczekaj. Ale brakuje mi gravel.
No ja mam już.
O Boże, to idę szukać.
Tylko zaczekaj. Daj mi kopać.
Co mam robić?
Bo mi się... Nic nie rób. Ja kopię na coś takiego.
Dobra, to widzowie, czekamy w takim razie, jak mam nic nie robić.
Kiedy mi... Żeby mi dropnęło to co? O! Mam!
Dobra.
Mam, zrobiłem. Ale zejdź tam na dół, tam to było. Uda nam się to zrobić. Chodź.
Ała, ała, ała.
Tam gdzieś powinny być już prawie skończone.
Ała.
Daj mi to skończyć. Dobra. Tu!
Gdzie?
Dom.
U ciebie tam u góry? To po co wykopałeś te zejście na dół? Pomóż mi teraz wyjść.
Jaś tu jest zejście.
No gdzie ty jesteś?
<laughs>
Gdzie ty idziesz?
Tutaj.
Nie mu, nie mu, uwu.
No, no nie! Teraz ty to sam rób. Jak tego nie skończysz, to
Dobra, dam ci się tepnąć. Proszę, tepaj się.
ja to ja to pewnie specjalnie zrobię.
Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, widzowie. Musieliśmy po raz pięćdziesiąty ósmy raz coś robić. I chyba w końcu to przejdziemy. A przynajmniej mam nadzieję.
Brakuje nam jed... Jaś, ja już biorę jedno. Robię, zaczekaj. To tak, tak. Wiesz, że teraz wkładam tu lawę, nie wchodź do tego. Nie rób z tego niczego. Tam była woda. Potem ten obsydian wykopię. Dobra?
Ja wykopię, bo ty zresztą nie masz kilofa.
Postawię
Ja ci wziąłem.
mam kilo.
To idziesz?
Idę po to, bo tam gdzieś wiatr. Tam zawsze powinno być.
O Jezu.
O, nie chce mi się znowu robić cięcia, widzowie, więc będziecie musieli zaczekać, bardzo przepraszam, ale problemy techniczne. Po co ty znowu idziesz?
Patrz na to. Co?
Co jest znowu nie tak?
Zaczekaj. Teraz muszę... Woda. Lawa. Co jest? To nie działa! Nie wiem dlaczego. Bo to, to trzeba widocznie jakoś być pro playerem. Wlałem tu wodę, nie? Potem na to lawę. Nie, nie zrobił się obsydian.
Dobra, widzowie, widocznie muszę użyć Creative'a, bo coś tu jest nieźle zepsute.
No właśnie. My nie, wi- ja nie wiem, o co z tym chodzi.
Czekajcie chwilę. Dobra, włączaj!
No, siemanko. Udało nam się portal.
I wchodzimy teraz.
Wchodzimy.
Uwaga, uwaga!
Jesteśmy. Jak będzie bastion gdzieś albo budowanie terenu.
Budowanie terenu. Dobra, czekamy, widzowie, chwila. O, jesteśmy. Gdzie jesteśmy?
Ja nie jestem, ja nie jestem. Mam...
E, na słabym biomie. No dobra, widzowie. No ale najważniejsze, że udało nam się przejść. No i...
Idę.
Gdzie jesteś?
No i o!
Hello? No dobra, może Leon nie wszedł.
Co?
No ale ja jestem przynajmniej.
To nie znowu tepło do normalnego.
Aha, to X D. Dobra, ja jestem i to jest najważniejsze, więc przeszliśmy, widzowie, papa. Widzimy się na innym odcinku.
Pa.
A, no i też to chciałam powiedzieć, też na koniec, tak? No to będzie właśnie piosenka z T osiem, może jutro, albo zobaczymy kiedy. Ten filmik najprawdopodobniej wrzuci się jutro. A, no i ten świat, jak będę miał pięćset subów, to zrobimy kolejny specjal z tego świata, albo trzysta, że przechodzimy, e, przechodzimy Minecrafta, więc zostawiajcie suby i papa.